Po prostu marzysz o spokoju? Chodź, coś Ci pokażę. Komfortowy dom zlokalizowany w spokojnej części Siemianic, przy kameralnej ulicy Migdałowej w otoczeniu nowych domów jednorodzinnych i zieleni. To miejsce, które łączy ciszę, prywatność i szybki dostęp do Słupska. Wchodząc do środka, na parterze od razu czuć przestrzeń i przytulny klimat. Salon z kominkiem, który rozprowadza ciepło po całym domu, tworzy idealne miejsce do odpoczynku i spędzania czasu z bliskimi. Obok znajduje się jasna kuchnia z jadalnią, przestrzeń, w której poranna kawa i wspólne posiłki stają się codziennym rytuałem. Dwa pokoje na parterze mogą pełnić funkcję gabinetu, pokoju dla dziecka lub gości. Toaleta zapewnia wygodę na co dzień, a pomieszczenie techniczne ułatwia organizację całego domu. Na poddaszu czeka duży, otwarty salon, idealny jako strefa relaksu lub przestrzeń do pracy w ciszy. Dwie sypialnie tworzą prywatną część domu, w której każdy domownik znajdzie swój spokój. Garderoba porządkuje codzienność i pozwala przechowywać wszystko w jednym miejscu. Łazienka oferuje wannę, w której możesz zrelaksować się po intensywnym dniu oraz druga łazienka dająca domownikom pełną wygodę. Ogromnym atutem jest garaż trzystanowiskowy oraz solidne bramy Hormann, drzwi antywłamaniowe i okna P C V firmy M S z elektrycznymi roletami. Ponad tysiącmetrowa działka z betonowym ogrodzeniem i kamiennym podjazdem zapewnia prywatność i daje mnóstwo możliwości aranżacji ogrodu. W okolicy znajdziesz sklepy, szkołę, przedszkole, usługi i komunikację miejską, a ścieżki rowerowe i bliskość lasu zachęcają do aktywnego wypoczynku. To dom gotowy do zamieszkania, wygodny, przestronny i położony w jednym z najlepszych miejsc w Siemianicach.